Czy zastanawiałeś się kiedy ile można zdobyć itemów w pięć minut na nowym najlepszym box P V P w Polsce? Ja tak, więc dzisiaj to sprawdzę. Miłego oglądania. Na samym początku wyzerowałem swój stan konta, żeby wynik był jak najdokładniejszy. Również, aby ułatwić sobie challenge, na sam początek dałem sobie kilof poziomu siódmego. Następnie poszedłem kopać. To była moja taktyka na cały challenge. Bezpieczna strefa charakteryzuje się tym, że nie ma tam P V P i są tam generatory, na których można sobie spokojnie pokopać. Niestety podczas nagrywania tego filmu było włączone tylko jedno C H, przez to utrudniłem sobie sprawę, ponieważ nie było generatorów, na których było można kopać. Następnym co zrobiłem, było pójście na spawna, aby ulepszyć mój kilof na jak najwyższy poziom. Następnie wróciłem na bezpieczną strefę, aby znowu pójść sobie po pokopać. Potem wróciłem na spawna, aby za wykopane monety kupić sobie seta, miecz oraz ulepszyć kilof. Zresztą sami zobaczcie. Mój ostatni czas wykorzystałem jak najbardziej. Moim celem było wykopanie seta minimum poziomu dziesiątego, a została mi tylko minuta do końca challenge'u. Już zaraz dowiesz się, czy uda mi się tego dokonać. A więc przyszedł czas na ulepszanie itemów. Czas się skończył. Udało mi się zdobyć takie oto itemy. Zostaw suba oraz łapkę w górę, jeżeli film Ci się spodobał.